Moim uzależnieniem była giełda. Jakieś 15 lat temu byłem niesamowicie uzależniony. Spędzałem przed wykresami około 16 godzin. Jeszcze potrafiłem w nocy wstawać, patrzeć, co się dzieje na giełdzie. Z jednej strony był to totalny koszmar z punktu widzenia oczywiście dzisiejszego, no bo wtedy nie widziałem problemu żadnego. I poza tym, że siedziałem po 16 godzin, to jeszcze cały dzień musiałem układać w kontekście giełdy, czyli jeśli wychodziły dane, nie mogłem nigdzie wyjechać, a jeśli ktoś mnie prosił o jakiś gdzieś wyjazd albo musiałem jechać, to byłem niesamowicie wściekły, że nie mogłem siedzieć przed wykresami. Wtedy oczywiście samochód i wykres w samochodzie i obserwacja cały czas, cały czas, cały czas. No i tak wyglądało praktycznie 5 lat mojego życia. Na szczęście weekendy były pozagiełdowe, można było odpocząć. Jeśli bym był uzależniony od krypto, to chyba byłoby już w ogóle tragedia. No i tak minęło 5 lat i w końcu jakoś jakimś cudem udało mi się wyrwać z tego totalnego nałogu, bo to było coś dziwnego i nie polecam, nie życzę tego nikomu innemu.